Też e, z Gabrielem rozmawialiśmy, że e, rozpraszałeś go w tej takiej ostatniej konkurencji. Czy to było specjalnie?
E, wykorzystałem to, nie wiem, na koń, na, pod koniec tych wszystkich odcinków, byłem już tak wyluzowany, e, naprawdę zacząłem jakby pokazywać siebie, bo ja mm, jakby tak się przestraszyłem przez, pierwszych, przez pierwsze dni, że nie jestem sobą, bo ja jestem straszny żartowniś, ja się wydurniam, żartuję, wygłupiam, a ja byłem taki zamknięty, taki speszony i dopiero pod koniec pokazałem naprawdę prawdziwego siebie. I kiedy był pojedynek z Gabrysiem i z, z Piotrkiem na tych palach, to mm, przypomniało mi się, wykorzystałem technikę Kamila, kiedy on miał pojedynek z Pawłem i wisieli i zrobił to samo. Ja zacząłem żartować i zacząłem go psychicznie dojeżdżać, <laughs> żeby go wykończyć, żeby wpadł do tej wody.
E, A jak myślisz, dlaczego Gabriel przegrał w takim razie?
Eee, dlaczego przegrał? No, z silniejszym przegrał. <laughs> Tyle, byłem pewniejszy siebie.
A co o nim myślisz? Jaki jest?
Gabryś? Cudowny chłopak, naprawdę, nawet dzisiaj e, rozmawialiśmy w pokoju, e, że podziwiam go naprawdę, że on, on jest takim człowiekiem, że nie, jakby nie, nie wymądrza się. On cały czas zadaje pytania, on cały czas mm, e, szuka osób z doświadczeniem, tak? Pyta, zadaje pytania i wprowadza to w czyn. I dużo rzeczy się nauczył. Chciał i to robił.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.